Dzień dobry, sierżancie.
Dobry.
No szybciej, dzieci, szybciej, szybciej, szybciej.
Jest kierownik?
O, właśnie idzie.
No jak tam, sierżancie? Jak tam spisało się moje bractwo?
W porządku, panie kierowniku.
Chłopcy, chłopcy, tylko tam uważajcie.
Kapitan prosi, żeby tu podpisać.
Dobrze.
Panie kierowniku, gdzie my to wszystko złożymy?
Tak. No sprzęt zostawcie na korytarzu, a resztę wie pan do kaplicy, tam gdzie biblioteka.
Aha, no dobrze, dobrze. No idziemy, idziemy, chłopcy, to już.
No to co? Kiedy przywieziecie resztę ławek?
Jak będzie wolny wóz, to podskoczę.
Hej, halo, podaj mi te mapy. No. No to co, sierżancie, niech pan podziękuje kapitanowi.
Tak jest.
Do widzenia, sierżancie.
Łazanek!
Chłopaki, dajcie łazanka, szybko!
Już idzie!
Maciek! Bierz na plecy. Chciałbyś być taki chudy, co?
Przestańcie się wygłupiać!
Patrzcie, kto idzie!
Pokaż!
Bierzcie. Zobacz.
Uwaga, schody!
Daj gablotki.
Ostrożnie, ostrożnie.
Gdzie to zanieść, proszę pana?
Do kaplicy.
Dobrze.
Szybciej!
Spieszy się?
Szybciej, grubasie! Z drogi, chudzielcu!
Wolnego, wolnego!
No!
No ładnie, Starkiewicz.
Szybciej! I co zrobiłeś, grubasie?
Ja? A kto?
Przecież go kopnąłeś.
Zamknij się!
Nie widziałaś, to nie mów.
Widzisz, jaki bezczelny?
No, ładnych mamy pomocników. Na jedną chwilę nie można was zostawić samych. Kto to zrobił?
Ten, panie woźny.
Jeszcze żarty sobie stroisz?
Niech się pan nie gniewa. Chłopcy go popchnęli.
Gadajcie. Kto to zrobił?
Skąd możemy wiedzieć? Było ich kilku.
Tak? Dobrze. Dobrze? Inaczej to załatwimy.
Chodź.
No, uważaj. No co?
Drugą chcecie rozwalić?
My! A kto?
A więc kiedy i gdzie ogłoszony został pierwszy dokument władzy ludowej? Anioł.
22 lipca 1944 roku w Chełmie Lubelskim.
Tak, siadaj. Jakie podstawowe punkty zawiera Flukowska?
Po pierwsze, toczyć walkę z hitlerowcami aż do zwycięstwa i przywrócić dawne polskie ziemie nad Odrą, Nysą i Bałtykiem.
No dobrze. Co jeszcze, Bubalo? Grozdowicz. Ładnie uważacie. Kowal.
Przeprowadzić reformę rolną, to znaczy dać ziemię chłopom.
I co jeszcze? Lazanek.
Rozpocząć odbudowę zniszczonej przez hitlerowców gospodarki polskiej.
Dobrze, siadaj. O co chodzi, panie woźny? Który? O, anioł,
Ten.
Ten.
Starkiewicz.
Widziałeś, jaka świnia?
O, i tych dwóch.
Bubalo Grozdowicz. Pójdziecie z panem.
Żywo, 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 żywo.
No a ty co? No jazda, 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 już cię nie ma.
Proszę pana, czy manifest musimy przepisywać do zeszytów?
Niekoniecznie, ale musicie zapamiętać jego podstawowe punkty. Jak również wiedzieć, jakie znaczenie ma ten dokument dla naszego ustroju. No i co tam zbroiliście, chłopcy?
Nic takiego.
Nic takiego, gagatki wy, aniołki.
I co, zemściłeś się na Starkiewiczu?
Ja? Za co? Odczep się!
A za tą zabawę ze spodniami. Wredny.
Mylisz się.
Łżesz, Lizusie!
Idź.
No co?
Nie, to nieprawda.
Nieprawda? Nieprawda?
Więc to sypnął.
Maciek na pewno nie.
Nie wiesz jej, to przecież go panna.
Odwal się od niej, słyszysz?
No spokój!
No co?
Bo co?
Chcesz? Chcesz?
Idź ty!
No co się wygłupiacie? Woźny mógł sypnąć. Albo co, my?
Czego się czepiasz?
Baśka!
Starkiewicz.
Co chcesz?
Jak to było?
Kto wygada?
Nieważne.
No a...
Szyba?
Mhm.
Mam przynieść albo zapłacę. Wielka mi rzecz.
Witek.
Zostaw ją.
Wojtek, chcę z tobą pogadać.
Zjeżdżaj.
Tylko dwa słowa, no.
Czego chcesz?
To nieprawda. To nie ja powiedziałem woźnemu.
Zjeżdżaj, bo jak wyjdę, to...
Przysięgam. Na własne życie przysięgam. Wojtek, uwierz mi.
Co to za przysięga?
To na życie własnych rodziców przysięgam.
A kto mnie sypnął? Ach, czort, znów się zaciął.
Teraz spróbuj.
Podaj coś, to uderzę.
Nic tu nie ma. Skacz.
Odsuń się. A, mówiłem ci?
Ty, to jak będzie?
Ja wiem, jeżeli tak przysięgasz.
Wojtek, pamiętaj, że tylko tobie chciałem to wyjaśnić.
Miała być matma.
No właśnie.
O chłopcy, co wy tu robicie?
Bo byliśmy...
To matematyki nie będzie?
Nie, pani Górska zachorowała, ja ją zastępuję. Aha, chłopcy, mam do was prośbę. Chodźcie ze mną. Słuchajcie, chłopcy, zanieście mi to na strych, dobrze?
Już się robi, proszę pani.
Nie za ciężkie?
Dla takich siłaczy.
Nie.
Chwileczkę, macie jeszcze to.
Mhm.
I wracajcie potem do klasy.
Na strych?
Na strych.
Aha.
No muszę to wreszcie uporządkować. Naznosili mi tych rzeczy.
No rzeczywiście.
Panie Józefie, a jak będzie wreszcie z tymi półkami?
<laughs> Ale będą i półki, i wszystko będzie, tylko powolutku. Przyślę miecia i zmajstruję co trzeba. A jeżeli tam nie pomaluję, to musi wszystko zostać.
Aj.
No, kierownik tak zdecydował.
A.
No tak. Oj, chłopaku, chłopaku.
Potłukła mi się, panie woźny.
Tak, sama się potłukła, co?
No bo ją znalazłem na strychu i chciałem ją, wie pan.
Tie. Zostaw to, bo się skaleczysz. Przynieś szczotkę i szufelkę. No, widziała pani? No.
W porządku.
Popatrz, całkiem fajnie to wygląda.
Wątpię, czy to wszystko tu pomieścisz.
A, zobaczymy. Proszę! O, Maciek, świetnie, że przyszedłeś.
Cześć.
No, wejdź proszę.
Nie, nie, ja tylko na chwilę. Chustkę ci przyniosłem. Dziękuję.
To co, nie zostaniesz trochę?
Nie, muszę już iść.
U mnie taki bałagan, ale z Witkiem zbijaliśmy półkę. No chodź, Maciek, pokażę ci coś. Zobacz sobie księżyc. Czekaj, nareguluję ci.
Dobrze widzisz?
Mhm.
Piotrek, pożyczam.
Dobra. Witek, co ty już idziesz?
No, wiesz, powiedziałem, że zaraz wrócę. Cześć.
Cześć. Dziękuję ci za pomoc.
Dobra, dobra.
No jak, Maciek?
Fajnie, ale ludzi jakoś nie widać.
Co, na Księżycu? Prędzej na Marsie. Wiesz, czytałem taką książkę. Są tam podobno jakieś kanały.
A skąd masz takie cudo?
Zaraz po przyjeździe znalazłem tu na strychu. I globus, i mapy.
Szkopska, ale niezła. Wielki jak bochen chleba.
Może polecimy tam kiedyś.
Akurat. Nie wiem, czy nawet za 100 lat komuś to się uda.
A ja ci mówię, że prędzej.
Ty wiesz, jakiej techniki trzeba? Szkoda marzyć brać.
Ja tam lubię pomarzyć. Poleciałbym na Księżyc, na Marsa.
Czym? Kukuruźnikiem?
Rakietą. Zbudują takie pojazdy. Spójrz, przerysowałem z tej książki.
Ale bez skrzydeł jak polecą?
Pociski też nie mają skrzydeł.
Tak to się wydaje, że ma oczy, usta. A tu jakieś plamy czy coś?
A kratery widzisz?
Może to i kratery.
Dobry. Dzień dobry, panie Józefie.
No, co tam, Piotruś, no?
Dzień dobry. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, jak tam, Piotruś? Babcia dowiedziała się wreszcie, co z twoim ojcem?
Nie. Powiedzieli, żeby znów za parę dni przyszła.
Ojej, no trudno, musicie jeszcze poczekać.
Panie Woźny, dobra?
Co?
Dzień dobry.
Dobra będzie?
Dzień dobry.
Dobra, dobra, zanieś ją do biblioteki. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Piotruś, mógłbyś zostać trochę po lekcjach?
Tak, a co?
Pani Jerzewskiej trzeba pomóc w bibliotece.
W kaplicy.
A niech ci będzie w kaplicy.
Dobrze, a z kolegą mogę?
Dobrze, dobrze.
Maciek, chcesz?
Mogę.
O. Do kaplicy?
Tak.
Żeby tylko desek na wieszaki starczyło.
Wystarczy, wystarczy. Moja w tym głowa.
No dobra.
Otwarte tam?
Nie, pani Jerzewska jeszcze ma lekcję.
No to po co mnie tu?
A, zaraz. Ja mam klucz. Chodźmy, otworzę.
O, ma Mieciu coś do krajania szkła?
No.
Przymiotnik.
Siadaj. Przysłówek, a nie przymiotnik. I weź się, bracia, za gramatykę, bo będzie źle. W domu napiszecie 10 zdań prostych i dokonacie rozbioru gramatycznego. Bubalo, bierz swoje rzeczy. Siadaj.
Ale ja wolę
No już, już. On tu siedzi sam, a tam się gnieździcie.
On nam wcale nie przeszkadza, proszę pana.
O, ile tu miejsca!
On nie chce z grubasem!
Spokój, spokój. Łazanek, czy ty jesteś chory?
Nie.
Na pewno nie. Nie masz jakiejś zakaźnej choroby, co?
Ale skąd?
No słyszysz, Bubalo, nic ci nie grozi, więc możesz śmiało tu siedzieć. Poza tym skorzystasz, bo nareszcie przestaniesz gadać na lekcjach.
Patrz! Grubas, ale ci się trafiło, co?
Niech skonam! Bliźniaki od jednej matki!
No jasne.
Wracaj na swoje miejsce, już! Chodź, Kaziu!
Nie, wąs będzie szurał.
No chodź, tu będziesz siedział na historii i na polskim, zrozumiałeś? No chodź, czego się boisz?
Maciek, Maciek, chcesz? Ja mogę z tobą siedzieć. Baśka, no co się wygłupiasz, a ja z Bubałą. A co to z chłopakiem się wstydzisz?
Bierz się, grubas, narzeczona cię prosi.
No, można by to jeszcze pomalować.
A można by, można.
Masz, już przycięta, tylko wstawić. A nie rozbij mi znowu. A, widzi pani, jaki śliczny mebel zmajstrował? A, Mieciu, a to się nie rozleci?
Zostaw pan to, panie Józefie, zostaw pan to.
No, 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 no. No to potrenuj tam. Tnij, tnij.
Daj popiłuję. Zostaw, albo choć raz.
Wyłóżcie je. O, te sobie odłożymy do historycznych. Tak?
Tu jeszcze jedna, proszę pani.
Tak, dobrze, dobrze.
Pani Mario, ja już wychodzę, a w pokoju jest pani torba i inne rzeczy.
A tak, rzeczywiście wielki majątek.
Ma pani tu jeszcze kupę roboty.
No, ale kiedy miałam to zrobić?
Tak, rozumiem.
Zosia zachorowała, muszę ją zastępować. Chyba wieczorami.
Maciek, co może być na tym balkonie?
Może organy. Zobaczymy?
Chodź. Podsadź.
Oj! Piotr!
Co jest?
Patrz! Piotr, patrz!
Tajne przejście? Taki sam krzyż.
Mocniej.
Nie da rady, zamknięte.
Na klucz.
No co, napracowaliście się już?
Nie.
Proszę pani, co jest w tej skrzyni?
Książki pana kierownika. Chłopcy, skoczcie do pana woźnego, może będzie miał odrobinę kleju.
Proszę. Ach, to wy. No i co tam? Robota skończona?
Nie.
Nie, pani Jerzewska prosi trochę kleju.
Kleju? Skąd ja go wezmę?
Można by z mąki.
Z mąki. Ale to musi być żytnia.
Powiemy mu.
No.
O, nic tego. Mam tylko trochę pszennej, a ona trzymać nie będzie.
A, nie szkodzi.
Panie Józefie,
No, co powiesz?
chcieliśmy zdradzić panu tajemnicę.
No, a cóż to za sekrety macie?
W kaplicy, znaczy w bibliotece, zrobiliśmy odkrycie.
Odkrycie?
Tak, znaleźliśmy zamaskowane drzwi.
Drzwi, powiadasz?
Naprawdę, takie podwójne.
To twój dobry kolega?
Tak.
Ale chłopcy, musicie mi dać słowo, że nikt się o tym nie dowie.
Słowo!
No, to słuchajcie. Tu był klasztor, rozumiecie, rycerzy maltańskich. A ten, w którym się uczycie, ma jakieś 200-300 lat, ale stoi na fundamentach starego klasztoru, zniszczonego podczas dawnych wojen.
Aha!
I to wejście prowadzi do podziemi.
Zaraz, zaraz. Tu jest cała historia tego klasztoru. Podobno lochy podziemne ciągną się aż do samego jeziora.
Był pan w nich?
Tak, na samym początku, jak budynek przeznaczono na szkołę. Byłem tam z panem Wąsowiczem i właśnie znaleźliśmy tam tę księgę.
A drzwi nie były zamaskowane?
A jakże? Ruski oficer nam pokazał przejście, bo jak front przechodził, to mieli tu swój sztab.
I doszliście do jeziora?
Ale skąd? Strach tam chodzić. Mówię ci, że strach. Stare mury sypie się na głowę.
Można obejrzeć?
Można, tylko chłopcy ostrożnie, uważajcie. Ja tam z niemieckim nie bardzo jestem, ale pan Wąsowicz doczytał się, że jakiś zakonnik, Robert, żywcem został tu zamurowany.
W lochach?
Tak, tak, za to, że sprzedał duszę diabłu. I teraz podobno pilnuje tam skarbów klasztornych.
Ciekawe.
A nie straszy pana ten Robert?
Cie, nocami chodzę po całym budynku i jak dotąd żadnego ducha nie widziałem.
Nic nie wiadomo. Może i skarby jakieś tam są.
Panie Józefie!
Ta. Chwileczkę! Wszystko możliwe. Aha, schowajcie tam do szafki. Schowajcie.
Miecia szukam. O, zostawię to u pana.
Dobra.
Ty, żeby tak można było zwiedzić te lochy, co?
Chłopcy, chodźcie tu. Pokażę wam jeszcze jedno cudo. Kiedy diabeł?
Czego pan szuka?
Klucza. No jeszcze rano tu był. Taki ładny, staroświecki. Muszę to wyświetlić.
Podobno ukryli je w mieście. Granica obstawiona. Czarny twierdzi, że absolutnie nie zdążyli wywieźć.
Gdzie się ten Maciek włóczy, cała kolacja ostygnie? No to co oni dalej zrobią? Skoro przez granicę nie można przewieźć?
Tacy nie mają skrupułów. W najgorszym razie przetopią złoto i po kapuście.
No tak, ale to byłaby wielka strata. XVI wiek, bezcenne skarby.
Jakie skarby, mamo?
Wiedziałeś, że zaraz kolacja gdzieś łazi.
Tato, nalej. Tu byłem u kolegi.
U Jacka?
Nie, u Piotrka.
U Maja?
Tak, a cóż to takiego?
Nie, nic. Właściwie co dziecko inne.
A z jego ojcem już się wyjaśniło?
Jeszcze nie. Prowadzą dochodzenie.
No właśnie. A ludzie głupstwa gadają.
Maciek.
Widzisz, Maciejka, trzeba się liczyć z tym, że na ziemię odzyskane ściągnęli różni ludzie.
Pamiętasz, jak do ojca strzelali? Pamiętasz?
A, to pan, panie Józefie.
A ja, panie Szulc, ja.
Światło zobaczyłem, myślałem, że pani Jerzewska jeszcze tutaj.
To powiada pan, że zaskoczyła pana moja osoba.
Ależ skąd, panie Józefie?
A, bo widzi pan, to już taka moja praca. Wszystkiego trzeba dopilnować, dopatrzeć. No nikt za mnie tego nie zrobi.
Też mam jeszcze trochę pracy, pójdę do siebie. Dobranoc.
Dobranoc.
Proszę, proszę, niech pan gasi.